Witam serdecznie w uzupełniającym odcinku Zagrajmy w Sonic Frontiers. Podczas przechodzenia Kronos Island oraz Ares Island pominąłem kilka opcjonalnych dialogów, a także kilka znaków zapytania. W tym odcinku zaprezentuję wam te opcjonalne dialogi, które pominąłem, a także odblokuję całą mapę, tak żeby wszystkie znaki zapytania były. Ten odcinek będzie tylko dla tych dwóch wysp, Kronos Island oraz Ares Island, dlatego że w kolejnych odcinkach, na kolejnych wyspach już będę wszystko zbierał na bieżąco, więc nie będzie potrzeby dla takich uzupełniających odcinków. Miłego seansu!
These ruins are almost like a puzzle.
I know, right? I don't even know what I'm doing with most of these. I'm just running on instinct.
Well, the energy that powers them is linked to cyberspace, right? And you took on that power when you freed me. Maybe that link is giving you special insight? Maybe they used that link among themselves. Like, instead of a language, they shared their thoughts and feelings directly.
Yeah, maybe. Well, all I know is the idea of the map gets updated in my head, which brings me one step closer to rescuing you. Oh, hey, you show up everywhere. You know, I, I don't think we were ever properly introduced. I'm Sonic.
I know who you are. Your age, your biometrics, your weaknesses. You live for speed, are short-tempered and short-sighted.
Oh, <laughs> so you're a fan. But I don't know anything about you, Miss...
I will not share personal information with an enemy.
Why are we enemies? <sighs> Weird kid. I don't really get a bad vibe off of her, though.
Ten znak zapytania jest nieziemsko trudnym wyzwaniem. Musimy wskoczyć do tego kółeczka i boostować w lewo. Tylko tyle! Wystarczy boostować w lewo. <sighs> Takie proste to jest. No ale cóż, to jest w sumie taki tutorial boostowania, więc w sumie na pierwszej wyspie okej. Ale i tak łatwe. Następny znak zapytania to już jest wyzwanie platformowe. Musimy skakać po tych platformach i na każdej z tych platform znajduje się przycisk. Jak ciśniemy wszystkie, to zaliczamy ten znak zapytania. Tutaj hopla i jeszcze raz hopla na tą ruchomą platformę wciśnięte i znak zapytania wykonany. I to był ostatni znak zapytania, który pozostał na tej wyspie, w związku z czym gra nagradza nas możliwością teleportacji do dowolnego poziomu w cyberprzestrzeni. I cium! I widzimy tutaj górną część mapy, do której nie możemy się dostać. Co to jest za górna część mapy? Zobaczycie później, chociaż czy to jest w sumie spoiler dotyczący tego, co będzie w późniejszej części gry.
A co tam powiem? Czwarta wyspa, Rhea Island, to tak naprawdę nie jest oddzielna wyspa, tylko to jest po prostu północna część Kronos Island. Twórcy zdecydowali się podzielić Kronos Island oraz Ares Island na trzy części, przy czym dwóch z nich, Kronos Island oraz Rhea Island, nie oddzielili, że tak to ujmę, odpowiednio. W związku z czym zarówno na mapie, jak i mogąc sobie po prostu popatrzeć, co jest na tej wyspie, możemy zobaczyć, że to tak naprawdę jest jedna i ta sama wyspa. Natomiast ostatnia wyspa, Oroness Island, została po prostu potem wykrojona. Ale tak uczciwie wykrojona, a nie tak, że po prostu postawili niewidzialną ścianę i powiedzieli, że to jest zupełnie oddzielna wyspa, mimo że nie jest. Następna rozmowa znajduje się na szczycie tej wieży. No tak nie do końca na szczycie, troszkę niżej, ale prawie na szczycie. W związku z czym nie będę tutaj przecinał wspinaczki. Pokażę wam, jak tutaj się wspinamy i tutaj siup. Pamiętam, jak pokazali to na pierwszym gameplayu z Sonic Frontiers i to też wyglądało dosyć okropnie, dlatego że I G N grało tam strasznie.
Uh, yo, don't you think that Titan was kinda overkill?
You are an enemy to be eliminated, and you are powerless compared to its might.
Maybe as I am, but I'm willing to bet I could handle it as Super Sonic. All I need are the Chaos Emeralds.
Doubtful. In any scenario, the end results will not change. Additionally, what you seek is in its presence. You've lost the battle before it has even begun.
Cool giant mirror web thing.
Oh, wow. I don't think we've seen any ruins quite like this on our adventures.
Yeah, they're ancient, but also look kinda advanced. Wait, is retro sci-fi a thing? How were the tower and the floating giant stone built?
Tails is the genius among us. Let's find him and see if he can figure things out.
Right. I'm sure he'll hang on until I find him.
To już było wszystko na Kronos Island, więc teraz przejdźmy do uzupełnienia końcówki Ares Island. Nie, dziękuję panie przeciwniku, nie jestem zainteresowany walką, ja chcę tylko dobiec do tego znaku zapytania, który polega na tym, żeby naparzać jak najwięcej, żeby zadać jak najwięcej obrażeń w wyznaczonym limicie czasu. Wystarczy tylko pięćdziesiąt, co nie jest dużo, wystarczy kilka podstawowych ataków. Jakieś ataki specjalne, tak po dwadzieścia co najmniej nadają. Tutaj akurat mam już w pełni ulepszonego Sonika, dlatego że to jest zapis z końcówki gry, więc bardzo szybko i łatwo poszło, a przy okazji mogliście zobaczyć ruchy z końca gry.
You again. Do not interfere with my work.
Uh, I don't even know what work I'm interfering with. Look, just take a second to tell me who you are, what's going on, and why you look like you want to smite me on the spot.
That is irrelevant. Knowing, not knowing. It will change nothing. There is nothing you can do.
Ej, Sage, jedna ważna rzecz by się zmieniła. Przede wszystkim Sonic by cię przestał męczyć pytaniami, więc mogłabyś się skupić na tej swojej robocie. Ten znak zapytania polega na tym, że trzeba przejść przez wszystkie te niebieskie kwadraciki. Miejscami troszkę tutaj ciężko się boostuje ze względu na ostre zakręty i ueh, tutaj próbowałem boostować, pokusiło mnie. Czasu jest jednak tutaj sporo, więc czasami tutaj po prostu się opłaca iść, a nie biec. Następna łamigłówka polega na tym, że musimy gasić pochodnie w odpowiedniej kolejności. W jakiej? Jest to bardzo proste, po prostu najpierw jeden, następnie dwa i czyś raczej każdy z nas umie trzy. Od najmniejszej liczby światełek do największej cztery i pięć. Niestety gaszenie wszystkiego naraz nie pomaga, wiem, bo próbowałem. <laughs> Czasem jestem leniwą bułą. Ten znak zapytania to koszykówka. Musimy okrążyć ten punkt startowy, a następnie pojawi się piłka oraz obręcze i musimy tą piłkę przehoming atakować tak, żeby poleciała prosto w te obręcze. Nie polecam tutaj skakiwać, tylko w zależności od tego, na jakiej wysokości zrobimy homing atak, pod takim kątem ta piłka poleci.
Okay, your flying nightmare is a step up from the giant. Very mobile, but it's going to end the same way.
How are you able to utilize the Chaos Emeralds? I must reassess the battle parameters. I cannot afford to have you win again.
Well, you know, you could call it off and let me save my friends in peace. No? Fine. We'll do it your way.
It's not fair. How come you get to jump in and out of cyberspace and I'm stuck halfway?
Well, beats me. It sounds like we all experienced the dimension differently.
Yeah, I didn't see any way out. Your trips sound less complicated.
Well, whatever. The spooky Skyboy says I just have to trash the Titans to get you guys back to normal, so we have a plan.
Oh yeah? Why isn't it talking to the rest of us then?
Dobre pytanie, Knuckles, sam chciałbym to wiedzieć. Być może ten przerażający głos z nieba uznał was za zupełnie bezużyteczny? Tutaj mamy kolejne wyzwanie, które polega na przechodzeniu przez kwadraty, tylko żeby się dostać do tych wyższych kwadratów, musimy okrążyć kółkiem tę stertę rupieci, która z jakiegoś powodu magicznie się naprawia po okrążeniu. Tutaj wchodzimy na samą górę i cyk, znak zapytania wykonany.
Look at the size of this. What do you call it? Satellite dish? It's for communications, right?
Yeah, I've seen all sorts of crazy high-tech ancient tech across both islands.
How can something this old be this advanced? It's sturdy, too. I punched it, it didn't move at all.
Yeah, Nux, don't punch the ruins. Once I find Tails, maybe he can use them to figure out what happened here.
Hey, I already discovered that it's sturdier than anything we've encountered. I don't think this material is from this world.
Jakim cudem Knuckles był w stanie w ogóle walnąć te ruiny? W końcu myślałem, że on nie jest w stanie nawiązywać kontaktu fizycznego z praktycznie niczym, więc jakimś cudem te ruiny muszą być częściowo w cyberprzestrzeni, skoro Knuckles jest w stanie je w ogóle dotknąć. To właśnie jest trochę dziwne. Tutaj mamy kolejną koszykówkę, która jest trochę ciężka ze względu na dziwny kąt, pod którym musimy zaatakować. Musimy wrzucić tą piłkę dosyć nisko, żeby wylądowała nisko. Ale da radę. Kwestia praktyki. I to był ostatni znak zapytania na Ares Island. I odblokowaliśmy właśnie szybką podróż do wszystkich portali. Tutaj przynajmniej widać, że Ares Island jest najbardziej ukończoną wyspą ze wszystkich. Nie ma tutaj żadnych dziwnych ucięć, tylko jest cała, caluteńka wyspa.
Hey, I'm willing to let bygones be bygones if you tell me how to restore my friends. Both Amy and Knuckles are all ghosty. Kinda like you.
All data within cyberspace is restricted to outsiders.
You see, that's the thing. They're kinda half in, half out. Can you at least tell me if they're going to be okay?
Their conditions are stable. They are hovering between the digital dimension and this one, but their lives are not at risk.
Oh, that's a relief. Sort of. Thanks for answering.
Besides the Koco, these islands seem deserted, don't they?
Yeah, I've seen a lot of the ancients' buildings on both islands, but nobody's home.
Given their state of decay and how much nature has reclaimed them, I'd say they've been gone for a long time. Longer than any civilization we know of. I'd like to think that they simply moved on and settled somewhere else. Not that they're gone.
Some of the active technology seems built for storing and protecting the Chaos Emeralds. Comparing that to what's on Angel Island, I feel like I was drawn here for a reason.
I know they're completely different islands, but some of these ruins are making me think of the ones back on Angel Island.
Why? Because they're made of stone? There are multiple architectural styles across the island. It's different types of stone, too. Plus, these ruins predate anything on Angel Island by a wide margin. Although, the spiritual spaces and military structures do share some similarities.
Okay, so the Ancients and Echidnas weren't related, but the one group must have inspired the other.
I to już wszystkie znaki zapytania oraz dialogi na Kronos Island i Ares Island. Na kolejnych wyspach będą wszystkie dialogi oraz wszystkie znaki zapytania w ramach normalnych odcinków, więc nie będzie potrzeby dla takiego odcinka uzupełniającego. Do zobaczenia w następnej części. Na razie i trzymajcie się mocno.